Dziś początek trochę inny niż zwykle. Nie wysiadam z auta, ale jest śniegu nawalone. No dlatego, że nie będę nic robił, przyszedłem tylko... O, jakie fajnie się odwijce zrobiły na obróbce. Jak się śnieg trzyma na pierwszej blasze. Przyszedłem tylko zmierzyć przewodu, ile potrzebuję. 4 razy 1,5. Tam też jaki fartuch wisi. Jak pierdyknie. 4 razy 1,5 przewodu, bo potrzebuję go do schodowo-krzyżowych. To od razu sobie wymierzę, żeby sobie kupić, żeby mieć. A nie będę dzisiaj robił dlatego, bo nie ma potrzeby, bo jest zimno. Po pierwsze, po drugie mi się nie śpieszy i nie ma takiej potrzeby, tak jak powiedziałem, żeby to szybko robić. Zapowiadałem odwilż, więc w następny weekend pewnie na plusie będzie. Po co ja się będę teraz, że tak powiem, zobaczcie, do kostek śniegu jest. Po co ja się teraz będę, że tak powiem, babrał w zimnie, <clears throat> jak później mogę w ciepełku porobić. Ale jest nawalone śniegu aż na kominkach. Całe kominki są zakryte. I za kominem też jest od cholery śniegu. Aż się zaspa zrobiła. Ciekawe, czy jak przyjdzie odwilż, czy nie przecieknie gdzieś do środka przez te kominki. Będzie zarąbista próba wodna poniekąd. Dobra. Wchodzę, mierzę, ile tego przewodu potrzeba i spadam stąd, bo jest zimno. A zaraz wam będę robił unboxing, jak to się mówi. Unboxing. Po prostu pokażę narzędzia Dedry, które kupiłem i przywiozłem, bo już są u mnie. Ale napaliłem sobie w swoim warsztaciku, żeby było ciepło. To zaraz jak tam wrócę, powinno być temperatura, że tak powiem, wręcz pokojowa, albo i nawet goręcej. A jakie jeszcze są zalety drzwi otwieranych na zewnątrz? No to, co przed chwileczką właśnie widzieliście. Jeżeli ktoś nie ma takiego dużego zadaszenia, a ja tu mam przecież ogromne zadaszenie, bo tu jest jakieś 1,80 m, blisko 2 metry, no to otwierając, ja ten śnieg odpycham od drzwi. Jeżeli będziecie mieli drzwi do środka otwierane i mniejsze zadaszenie i powiedzmy, że w nocy dobrze śnieg dopierdzielał, pierwsze wasze wyjście z domu i otwarcie drzwi do środka to jest ten śnieg, że tak powiem, w korytarzyku, w przedpokoju, zwał jak zwał, we wiatrołapie. I co? I trzeba wygrzebywać, nie? Ze środka. A tak to drzwiami go odpychacie. Czyli jest jakiś plus, że tak powiem, zimowych drzwi otwieranych, zimowych drzwi mówię, zimowych przygód, ale jak mamy drzwi otwierane na zewnątrz, to jest duży plus. No i jak widać na załączonym obrazku, to oto moje sprzęty, które sam sobie sprawiłem pod choinkę. <clears throat> W piecyku napalone jest tak gorąco. Jest tak cieplutko tu w pomieszczeniu, że jest pewnie ze 22 stopnie. 20-22 to jest na pewno. Jest tak gorąco, ale nieważne, nie o tym miał być. Młot udarowy. Jeszcze jedna wkrętarka. Tylko teraz już kupiłem z udarem. To jest chyba jeszcze szczotkowy silnik, ale nie będę... Chyba szczotkowy silnik. Ale już metalowy uchwyt ma, czyli ta taka trochę lepsza. Wkrętarka do gipsu. Dmuchawa, radio, pistolet do malowania. Jedna bateria 5 Ah. Jeszcze, bo już jedną mam. I jeszcze jedna bateria 2 Ah. Czyli mam teraz dwie baterie 5 Ah, jedną 4 Ah i trzy dwójeczki. Dwójeczki to do takich właśnie sprzętów jak zakrętarka, wkrętarka, bo lekkie, posiapne, nie trzeba tego dźwigać. Także z bateriami nie ma co omawiać, chociaż jestem ciekaw, czy baterie są naładowane. Czy je trzeba ładować? One firmowo... Nie naładowana. Ta jest nienaładowana, a duża? A duża jest naładowana w połowie. 2,5 kreski, albo nawet takie półtora bym powiedział. Dobra, to nam nie będzie potrzebne. A na razie tu. Co pierwsze wypakowujemy? Młota. Pierwszego młota, a tu na młocie macie fajnie pokazane, ile Dedra ma tego wszystkiego. Od dmuchawek, kosiarek, podkaszarek do żywopłotów, pilarek, szlifierek taśmowych, pił. To nawet nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia, co to jest na obrazku. Różne dmuchawki, opalarki, kompresory, różne rodzaje, ostrzałki do łańcuchów. No jest tego dużo. Mówię, w tej cenie, co Dedra oferuje i sprzęt, ile tego ma, jest nawet, nawet bym powiedział dobrze. Dobra, reszta nas nie obchodzi, nie? Główka wymienna, osłona przeciwpyłowa, kluczyk. Co dostajecie w takim zestawie? Podstawowe funkcje, czyli wiercenie, wiercenie z udarem, obrotowe dłuto, dłuto w miejscu do kucia. Wziąłem ten brushless motor, czyli tu już jest chyba bezszczotkowy, wziąłem ten droższy, bo można jeszcze tańszą kupić, tańszy młot udarowy. Ale już mówię, na młocie nie ma co oszczędzać, bo to może będzie bardzo przydatny sprzęt. Ciach! Powiem wam, że Na pewno go wezmę na robotę zaraz i będzie, że tak powiem, od razu testowany. Testowany będzie od razu, kurczę, na żywiole, a nie tam jakieś podkuwanie, jakieś próbne wiercenia. Także o tyle jest niedobrze, że nie możecie sobie sprawdzić, ile macie naładowania baterii. To powinno być z tej strony. To jest troszkę nieprzemyślane. Nie wiem, jak jest u innych, w sensie Makita, DeWalt i tak dalej, ale to jest tu nieprzemyślane, że nie możecie sprawdzić, ile macie baterii jeszcze. No, to jest pierwszy sprzęcik. Dobra, młot. Powiem, że chodzi tak dziwnie, ale to pewnie dlatego, że jest nowy i to się musi wszystko tam rozchodzić w nim. Zobaczmy sobie wkrętarkę. Jeszcze nic nie otwierałem. Nie wypakowywałem. Idę na żywca. O, ciężka. Muszę powiedzieć, że ciężka. No, tu nie ma tego blusz motor, czyli to jest szczotkowy. Nawet się błyszczy. No, powiem wam, że w porównaniu do Makity, to ta Makita już ma 7 lat. Także trzeba wziąć to pod uwagę. No i tu jest bezszczotkowy silnik. Ale wagowo jest, ta jest cięższa, chociaż tu zapiąłem 5 amperogodzin baterię. Ale zaraz zobaczymy bez. Cięższa jest. Dedra jest cięższa. Makita jest lżejsza, dużo lżejsza. I to czuć naprawdę bardzo mocno na wadze. No ale dobra, jest. Tu mi zależało na udarze też. Wejść, coś przykręcić. Nieraz jest taka ściana, że wam wkrętarka da radę wywiercić na udarze. Nie trzeba młota ze sobą targać. I co macie? No nic, instrukcja obsługi, zaczep do paska, nic więcej. Jak to było? Tak. Tak. A, bo wyciągnąłem ten. Kurka wodna. Dzióbek trzeba schować. Dwa, że ja robię na dwóch robotach naraz, tak? Bo jeżdżę na roboty i robię w domu u siebie i będę potrzebował tak sprzętu, żebym miał tu i tu, żebym nie musiał za każdym razem z roboty zabierać, przywozić do domu, robić, bo kiedyś, nie kiedyś, tylko nieraz będzie tak, że zapomnę tego wziąć z roboty do domu albo z domu do roboty i czegoś nie będę miał, nie będę mógł robić. A tak jak będę miał tego sprzętu troszkę więcej, <clears throat> będę mógł, że tak powiem, obłożyć i robotę, i dom. Zakrętarka do gipsu. O, w zakrętarce do gipsu nawet dostaliśmy kluczyk. Szkoda, że kluczyków nie dają też do wkrętarek. Powiem wam szczerze, to by było fajne, gdyby też kluczyk był we wkrętarce.
Dodatkowy. Fajnie, że to jest zdejmowane, a to dlatego, że jak robicie przy gipsach, a oni kluczyk dali, bo tam jest głęboko, żeby bita założyć. Widzicie? Też przetestuję go na... Tu co tu jest za ustawianie? Nie wiem. A, głębokość. Czyli chowacie albo wysuwacie końcówkę. A z tym to jest dobrze, że to jest zdejmowane. O. Bo jak potrzebujecie wykręcić wkręta, bo go źle wkręcicie i potrzebujecie go wykręcić, to zdejmujecie główkę i wam pracuje, że tak powiem, tym, że możecie tego wkręta ruszyć. Podobną zakrętarkę miał w Niemczech gościu, tylko że na prąd. A i tu też jest bezszczotkowy motor. Tylko że na prąd miał i właśnie to miał szybko demontowalne. Jak potrzebował wkręta, którego źle wkręcił, ruszyć, no to to miał szybko demontowalne, pyk, mógł wkręta zdjąć, zakładał z powrotem, mógł jechać dalej i wkręty wkręcać. To jest fajne. Ta moja na prąd, co mam do gipsu, to jest ciężka jak cholera, a tu jak się zapnie dwójeczkę, kurna, i się będzie samemu robiło i to na pasek można powiesić, płytę trzymać. Ciach, ciach. Jeszcze fajnie jakby było na magazynek. Ale nie od razu Rzym zbudowano, nie? Powolutku. Fajny sprzęcik. Fajnie, że ma to ustawianie głębokości tego posuwu. Możecie głębiej albo płycej wkręty pakować. A, to muszę zdjąć, bo do pudełka nie wejdzie. A to co? A widzicie, to się blokuje, czyli tu jest ten taki... A, no elegancko, to jest dobrze, że wam nie będzie kluczyk wypadał. No i standardowo instrukcja, co oni tam oferują i uchwyt do paska. Pakujemy. Dobra, już nie zamykam. Pistolet do malowania. Po co mi pistolet do malowania na akumulator? Nie wiem, czy się sprawdzi. Zobaczymy, jak będzie to malowało. Ale pistolet do malowania jest tylko i wyłącznie dlatego, że nieraz jest tak, że zrobicie całe mieszkanie, malowane jest to agregatem, łazienka zostaje na sam koniec i później łazienkę albo się ciągnie z wałka, albo trzeba duży agregat ubrudzić, żeby mały suficik pomalować. I to właśnie ma być po to, żeby małe elemenciki, że tak powiem, malować.
A inna sprawa jest taka, że nieraz wam gdzieś siur pójdzie z malowania agregatem. Oczywiście tego siura się można pozbyć jakimś wałeczkiem welurowym, ale już wam zostaje ślad. Albo tego siura trzeba zostawić. Jak skończycie robić farbowyschnie, go przytrzeć i znowu by go trzeba było przepsiukać, żeby nie było śladu, bo jak zrobicie wałkiem, to jest ślad. Jak robicie agregatem, to jest gładka powierzchnia. I to też będzie też po to, żeby móc sobie dopsiukać jakieś małe miejsca, które musieliśmy poprawić. Tu się zapina, tu się zapina, żeby nam nic nie spadło. I jedziemy z koksem. Zapinamy piątkę. To jest chyba nawet do piątki przystosowane, bo o, ładnie stoi zbiornik w górze. A na dwójce stanie? Chociaż nie wiem, czy na dwójce takie coś pociągnie, bo może być za słaby akumulator. A widzicie, jest tak przystosowane, że na dwójce postawicie, też pojemnik stoi. Fajne jest to, że możecie farby dolać, nie zdejmując głównego kubanka, tylko macie taką nakrętkę. O i dwa ustawienia, albo dużo, albo mniej farby. No zobaczymy, jak to będzie malować. No co, będę testował. Ja przetestuję, wy będziecie wiedzieć, czy warto inwestować w taki sprzęt. Będę testował, jak to się myje, jak to się używa, jak to się sprawuje. Na pewno rzetelnie się ode mnie dowiecie, czy sprzęt jest wart zakupu, bo musiałem kupić to wszystko sam. Kubeczek do gęstości farby, dodatkowy przycisk, chyba jakieś sitko jeszcze. To później przejrzę instrukcję, szczoteczka do mycia. Fajnie, że taki zestawik też dają. Dobra, nie wiem jak to było teraz. Jakoś tak chyba. Dziwne jest to, że jak coś wyjmiecie z pudełka, to to później już tam nie pasuje. <laughs> Nie można tego ponownie włożyć. Ale mi tu grzeje w plecy, ja pierdzielę. Żeby mi się kubrak nie pomarszczył od temperatury. Następna dmuchawka. Ktoś powie, po co ci to? Po co ci taka dmuchawka? W pudełku nic nadzwyczajnego nie ma. Wiecie, do czego mi się to przyda? Ja już pomyślałem sobie naprzód. Jak będę robił elewację, to wiadomo, że wszędzie macie pełno tych groszków od styropianu. Ale to wszędzie jest tego pełno. Mało tego, to chyba funkcję odkurzacza pełni, bo macie jeszcze worek na syf.
Akumulatorowa dmuchawa, odkurzacz, element roboczy. Dobra, a dlaczego ma to skierowane tak ładnie w tą stronę? Ja nie mogę tego skierować w tą stronę. To ma jakieś zatrzaski, żebym zaraz nie połamał. A, widzicie. Zobaczmy, jak to dmucha na piątce. No. O, muszę powiedzieć, że ładnie dmucha. O, jeszcze jest ustawienie prędkości. Jakby chciał w piecu rozpalić. No, moment. Ale na pełnym. No, daje radę. I to tylko i wyłącznie wziąłem dlatego, że później będzie można po elewacji przejść po przetarowaniu styropianu i zdmuchać wszystkie te kurde bąbelki, te koraliki, żeby wam to się później pod klejem nie ciągnęło. Fajnie, że jest obracane. Proszę, kompatybilne, składane. A odkurzacz jak działa? Funkcja odkurzacza? Przez ten wiatrak przeleci cały syf? Nie mam czego wciągnąć, żeby zobaczyć, czy to działa. No, na pewno do czegoś to zastosowanie tego odkurzacza będzie, ale głównie mi chodziło o dmuchawkę. Głównie chodziło o dmuchawkę. Do tego będzie można dorobić inne końcówki, żeby jeszcze bardziej ten strumień, że tak powiem, zbić. Przyda się. Wszystko się przyda, nie po to kupiłem, żeby się nie przydało. Pakujemy. I ostatni sprzęt radio. Długo leżało na półce u tego, od którego kupiłem, bo to widać po pudełku. Mogłem kupić Makity radio, tak? Mam też Makity, baterię i ładowarkę, ale radio Makity, co by nie mówić, droższe, chyba o 200, coś około 200 zł droższe. Dlatego powiedziałem, że jak poszedłem w Dedrę, to idziemy w Dedrę. Włożymy bateryjkę, piątkę, zobaczymy, czy zabangla. Tylko żebym ja to dobrze włożył. O, USB nawet z tyłu jest. Bateryjka włożona. Aha.
Zamykamy. Antena. Ciach. Czy ja będę umiał to obsłużyć? Co tu jest? 9 V in. AUX in. To mi niepotrzebne. A, tu jest włączanie. Usuń folię przed użyciem. Widzę, że Bluetooth jest. Też wam za dużo o tym nie powiem, ale możecie sobie sprawdzić. Jeżeli ktoś będzie chciał, podam wszystkie modele sprzętu, który był zakupiony i sobie będziecie patrzeć. Radio. Mamy. Skan. Zobaczymy, czy coś znajdzie. Też za bardzo nie mogę z radiem poszaleć, bo zaraz YouTube włoży ograniczenia. Co mamy? Głośnik z jednej strony, głośnik z drugiej strony i powinien być... A, nie ma niskotonowego. Myślałem, że na dole jest jakiś niskotonowy. Zaraz zobaczymy, jak to wali.
Kramnice Miejskie. Pyszna pizza.
Od podania przeciwwskazania.
Bateria mi zdechła, raczej miejsce na karcie się skończyło, musiałem lecieć kartę zmienić. W międzyczasie sobie tutaj trochę pogrzebałem, zobaczyłem, jak się w ustawienia wchodzi. Jest bardzo intuicyjne te radio, powiem w ten sposób może. Na radiu nie ma jakiegoś przeokrutnego, wiecie, walenia, że tak powiem, nie dudni jakoś z tych głośników przeokrutnie, ale macie korektor, możecie sobie sami skomponować ustawienia głosu, macie do wyboru standardowo rock, pop, tam jakaś muzyka poważna i te inne. I mówię, jak na chwilę obecną jakoś przeokrutnie nie wali te radio, że tak powiem, basem, czyli nie będą szyby drżały, ale dopiero się będę mógł wypowiedzieć w pełni, jak użytkuję trochę i zobaczymy. O, fajnie, że tu jest uszczeleczka, czyli macie, żeby się kurz nie dostawał. Ciekawe, jak z samym radiem będzie, że czy ono jest naprawdę takie ładnie szczelne i te głośniki, że tu się nic nie będzie działo, jak kurzu dostanie. Zobaczymy. Wypowiem się, jak poużywam. Zresztą wypowiem się tak o każdym sprzęcie, który zakupiłem, jeżeli go trochę poużywam, bo co można o wkrętarkach mówić, ale zobaczymy, czy młot jest wart tych pieniędzy, czy dobrze wali, tłucze. Dmuchawka to już wiemy, że dobrze wieje. Pistolet jak maluje, to na pewno go przetestuję na małym suficie w łazience. Zobaczymy. No i radio jak się sprawuje. Nie gra żadna muzyka, żeby wam tu rzucić, ale postaram się znaleźć inne radio, żeby jakaś mu zawaliła, chociaż tu u mnie w tym bunkrze to nawet telefon zasięgu nie ma.
Dotyczącą linii.
No co? Co mogę powiedzieć? Na razie nic nie mogę powiedzieć. Jest, bo jest radio, tak? Lepsze takie niż jakieś takie prowadzane, że tak powiem. Chociaż to byle brząkało na budowie, tak? USB można podpiąć, z telefonu można muzykę puścić, więc na pewno też sprawdzę, jak wali z telefonu, jak przez Bluetooth puszczę muzykę. Tu bym puścił, ale na pewno nie złapię tutaj zasięgu internetu, także nie ma co nawet próbować, bo to się skończy i tak niepowodzeniem. Patrzę, jakie stacje łapie. Ale mówię, tu nawet telefon zasięgu nie ma w tej kamerze akurat u mnie, także tu ciężko będzie z jakimiś stacjami powalczyć. Zaraz YouTube opierdzieli mi tutaj, wiecie. Nie, nie będę miał zasięgu, nawet nie będę próbował z telefonu czegoś puścić. I tyle. No co mogę więcej powiedzieć? Jest jakie jest. Czy warto, to wam powiem później. Na razie zakupione. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzało. Można pod 230, czyli można pod gniazdko podłączyć, nie musicie na bateriach jechać. Zobaczę, ile na baterii ciągnie, czyli taką piątkę naładuję do pełna i będę na tej piątce jechał, aż zdechnie. I zobaczymy, ile czasu wytrzyma to radio na baterii grania. O tyle dobre, że na budowie jak prądu nie macie, to sobie naładujecie baterię, weźmiecie ze sobą i coś wam zawsze będzie brzdągało. Czy gdzieś na rybki, czy gdzieś. Na razie super sprawa. Na razie, panowie.
Każdego rana objawienia pora Zbawiciela, kontraktora, wysoko na dach.